Hej, kredyt na sto procent dalej jest dostępny w Wielkiej Brytanii. Mam też dobrą wiadomość, oprocentowanie tego kredytu zmalało, więc pożyczamy sto procent wartości nieruchomości i w ostatnich kilku dniach oprocentowanie spadło z pięć przecinek pięćdziesiąt dwa do pięć przecinek trzydzieści pięć, więc jakby jeszcze tańszy jest kredyt na sto procent. Nie ma tu żadnego kruczka, żadnego małego druku. Kupujemy po prostu nieruchomość, nie trzeba jakby potem nikomu nic oddawać. Jakie są wymagania, żeby skorzystać z kredytu na sto procent? Więc od trzech lat trzeba być first time buyer, czyli nie mieć nieruchomości gdziekolwiek na świecie, czy tutaj przez ostatnie trzy lata. Nie można mieć złej historii kredytowej i trzeba udokumentować płacenie czynszu teraz. No i przede wszystkim suma, którą możemy pożyczyć, zależy od czynszu, który płacimy. Dla przykładu, jeśli płacimy pięćset funtów czynszu, pożyczymy maksymalnie dziewięćdziesiąt cztery tysiące funtów. Jeśli płacimy tysiąc funtów czynszu, płac-, dostaniemy maksymalnie sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy funtów kredytu. Więc czynsz, który teraz płacimy, nie może być wyższy niż rata kredytu, gdy pożyczamy na sto procent. Plus dodatkowo liczy się normalnie zdolność, więc zarobki muszą być takie, żeby spełnić te kryteria. No i jeśli, znaczy widzimy, że ceny najmu rosną, są przewidywania, że najem ma jeszcze pójść o dwadzieścia pięć procent do góry średnio w ciągu następnych dwóch lat, więc jeśli nie chcesz już wynajmować, nie masz depozytu, to jest opcja kredytu na sto procent bez żadnego depozytu. Zapraszam do kontaktu ze mną i z moim zespołem i zbadamy opcję kredytowania dla Ciebie. Dzięki i do zobaczenia. Hej!